Chociażby na przykład jak byłam w szkole y, te, filmowej, to ja na drugim roku zaczęłam jeździć na castingi, bo bardzo chciałam już zacząć pracować i, i też zarabiać po prostu, bo, bo to był taki czas, że już kurczę, jesteś dorosły i wypadałoby się samemu utrzymywać. I, i, i nie chciałam też kończyć szkoły i jakby nie mieć nic i, i dopiero zaczynać, tylko, tylko już coś zrobić. I zaczęłam jeździć na castingi i dostałam pierwsze role w, w serialach, w pierwszym serialu. Kiedy dostałam tę rolę, to słyszałam takie, takie komentarze, że Jezu, do serialu? Nie, my musimy tu robić wielką sztukę. My będziemy grać po prostu w najlepszych teatrach, będziemy grać w najambitniejszych filmach. I ja gdzieś mm, no, myślałam o tym dużo, ale jednak mimo wszystko czułam, że po prostu przede wszystkim aktor powinien grać. Nie? I że, i że to mnie rozwija. I super sobie cenię te, na przykład te, te pierwsze moje serialowe. To był serial codzienny i, i to było fantastyczne doświadczenie.
Mhm.
Ja się tam bardzo, bardzo dużo nauczyłam. Że potem wchodząc na plan pierwszego filmu, niedługo później dosta- dostałam rolę u Marcina Wrony w Demonie i pamiętam, że ten plan nie był dla mnie tak dużym stresem, jak mógłby być, gdyby nie serial.